What? You cannot get the jackpot because you gambled all your money away? Don't worry, I got you. If you click the link below this ad to download Golden Eagle in the App Store, you will be rewarded 10x free spins to increase your chances of winning.
Play Golden Eagle today to earn 10x free spins in order to win the gazillion dollar jackpot. Download now.
Tak jak sami widzieliście, moja reklama była co prawda zajebista, ale po prostu takie łajzy jebane przylazły i spierdoliły, co nie? Wykorzystały tylko moment, że kurwa wiecie, że za darmo kurwa to przejdą, bo to była nowa reklama za darmo. I w ogóle chciałbym wam też powiedzieć, że jest nowy update w kasynie. Automaty do gry. Już wam mówię, o co tutaj chodzi. Kupiliśmy automaty do gry, kurwa, w ogóle nie uwierzycie. To jest w ogóle pojebane, nie? Zamknij ryj, kurwa, tam! Nie wiem, co ty tu jeszcze robisz. Już wam pokazuję automaty. Jak widzicie właśnie tutaj automaty są uruchomione i uwaga, gramy! Czekaj, kurwa, bo mi się... Gówno się nie skończyłem. Nie, jeszcze nie, tak, nie skończyłem. Co? Wykurwy jebane.
Chuj wam w dupę, czekaj to.
Jak widzieliście, tak się prezentowały nowe automaty w kasynie CJ'a. I chciałbym jeszcze tutaj wspomnieć, że jebać lewicę, jebać PiS, jebać trzecią drogę, tylko Konfederację. Głosujcie zatem na Konfederację, jebać wszystkich innych, tylko Konfederację. Dziękuję bardzo za uwagę. To właśnie był tutaj, jak to się nazywa, kampania wyborcza oraz prezentacja najnowszych tych, jak to się nazywa, kurwa, automatów do gry u kasyno CJ'a. Także dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym materiale. Siemano.
Pobłogosławione przez proboszcza, oczywiście.
Tak jest.